Papaj, zobacz, co tam jest. Co tam jest za łepek mały. Papaj, zobacz, co tam jest. Co tam jest? Co to? Co to jest za groźny pies? Zobacz. Zobacz, jaki groźny. Dzień dobry, panie. Tak, ładny piesek, ładny piesek. Ładny, broni swojego podwórka. Tak, tak jak ty. Nowy. Trzy dni temu przywieziony. Yy, rok z hakiem. No. Umarł biedak osiemnastego kwietnia. No, już miał czternaście lat. Wrzód, wrzód mu pękł na śledzionie. No. A załamany byłem. Żona też. Wie pani, nie spodziewaliśmy się tego akurat. Ty. Zobacz, jaki ładny. A tam są małe te. Widzisz, jaki ładny piesek? Nie, nie, nie skacz do niego tylko. Chodź, szpice zobaczysz, chodź. Tam szpice są, zobacz. Zobacz, jakie ładne szpice. Dziewczynki mają szpice. Jak się boi! Jak się boi! Jak się boi, zobacz, jakie ładne dziewczynki mają pieski, zobacz. Zobacz, zobacz. Tak, szpice.